Informacją dnia jest to, co wydarzyło się w świecie
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Laudetur Jezus Chrystus. Bardzo przykra informacja dotarła do nas od przełożonego generalnego Bractwa Świętego Piusa X o zamiarze wyświęcenia nowych biskupów na początku lipca. Tak jak powiedziałem na początku odcinka, ja powiem, z przykrością wysłuchałem informacji przełożonego generalnego Bractwa Świętego Piusa X, iż na początku lipca Bractwo ma zamiar wyświęcić nowych biskupów. Pamiętamy lata 80., jeszcze wówczas żyjący arcybiskup Lefebvre wyświęcił 4 księży na biskupów. Wiemy, że na podstawie prawa kanonicznego bez zgody Rzymu, czyli papieża, czynić tego nie wolno, a jeżeli ktoś tego dokona, popada w ekskomunikę.
Laudetur Jezus Chrystus, witajcie w Chrystusie Panu. A moi drodzy, dzisiaj taki komunikat Domu Generalnego w sprawie konsekracji biskupich Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X. Posłuchajmy. W dniu 2 lutego tegoż roku, w święto oczyszczenia Najświętszej Maryi Panny, przełożony generalny Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X podczas ceremonii obłóczyn, której przewodniczył w Międzynarodowym Seminarium Świętego Proboszcza z Ars we Flavigny-sur-Ozerain we Francji, publicznie ogłosił swoją decyzję powierzenia biskupom Bractwa dokonania nowych konsekracji biskupich w dniu 1 lipca tego roku. 1 lipiec 2026. W sierpniu ubiegłego roku ksiądz przełożony zwrócił się z prośbą o audiencję u Ojca Świętego, wyrażając pragnienie synowskiego przedstawienia mu obecnej sytuacji Bractwa Kapłańskiego Świętego Piusa X. W kolejnym piśmie otwarcie poruszył szczególnie pilną potrzebę zapewnienia kontynuacji posługi biskupów Bractwa, którzy od blisko 40 lat przemierzają świat, odpowiadając na wołanie licznych wiernych przywiązanych do tradycji Kościoła i pragnących, aby dla dobra ich dusz były udzielane sakramenty kapłaństwa i bierzmowania.
Po dłuższym rozważeniu tej kwestii na modlitwie, a także po otrzymaniu w ostatnich dniach od Stolicy Apostolskiej listu, który w żaden sposób nie odpowiada na nasze prośby, przełożony generalny, opierając się na jednomyślnym stanowisku swojej rady, ocenia, że obiektywny stan wyższej konieczności, w jakim znajdują się dusze, wymaga podjęcia takiej decyzji. Ciekawe, cóż to, moi drodzy, za odpowiedź Stolicy Apostolskiej była. Pewnie znowu, jak zwykle, jak za czasów arcybiskupa Lefebvre, kiepsko odpowiadali na poszczególne treści. Słowa, które pisał on 21 listopada 2024 roku z okazji 50-lecia historycznej deklaracji arcybiskupa Marcel Lefebvre, oddają dziś bardziej niż kiedykolwiek jego myśli i zamiary. Jedynie w Kościele Wszechczasów i w jego niezmiennej tradycji znajdujemy gwarancję trwania w prawdzie, głoszenia jej i służenia jej dalej. Bractwo Świętego Piusa X nie szuka przede wszystkim własnego przetrwania. Jego głównym celem jest dobro Kościoła powszechnego i z tego powodu jest ono par excellence dziełem Kościoła, które z wyjątkową wolnością i siłą należycie odpowiada na potrzeby właściwe naszym bezprecedensowo tragicznym czasom. Ten jedyny cel pozostaje dziś także naszym celem, podobnie jak 50 lat temu. Dlatego bez buntu, goryczy ani urazy kontynuujemy nasze dzieło formacji kapłańskiej w świetle odwiecznego magisterium, przekonani, że nie możemy oddać większej przysługi Kościołowi katolickiemu, papieżowi i przyszłym pokoleniom. Arcybiskup Marcel Lefebvre, deklaracja z 21 listopada 1974 roku. W najbliższych dniach przełożony generalny udzieli dalszych wyjaśnień dotyczących obecnej sytuacji oraz podjętej decyzji. Nos cum prole, pia benedicat Virgo Maria. Niech nas wraz ze swym dzieciątkiem błogosławi Najświętsza Maryja Panna. Menzingen, 2 lutego 2026 roku. Pozdrawiam. W Chrystusie Panu czekamy na konsekrację biskupów.
A zaznaczam, tak jak mówi prawo kanoniczne, w kanonie 1323, nie podlega żadnej karze ten, kto w chwili naruszenia ustawy lub nakazu działał pod wpływem ciężkiej bojaźni, chociażby była ona tylko względna, albo powodowany koniecznością lub wielką niedogodnością, jeżeli jednak czyn nie jest wewnętrznie zły, ani nie obraca się na szkodę dusz. A zatem wyższa konieczność nastąpiła. A cały kodeks prawa kanonicznego zawiera się w jednym najwyższym prawie. Salus Animarum Suprema Lex, gdzie oczywiście czytamy: z zachowaniem kanonicznej słuszności i mając przed oczyma zbawienie dusz, które zawsze, zawsze musi być w Kościele najwyższym prawem. I dlatego Bractwo Kapłańskie z tego najwyższego prawa korzysta. Pozdrawiam w Chrystusie Panu.